Grupa Rekonstrukcji Filmowej Bemowo. Oddziały do defilady. Ja będę mówił. Na czele defilują, defiluje kawaleria. Na czele Zbigniew Gołębiewski, szef Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej czwartego Pułku Strzelców Konnych z Płocka. Główny organizator dzisiejszej uroczystości. Brawa! Za nim defilują kaskaderzy konni East Riders, którzy do nas przyjechali z Warszawy. Oraz wystawiony również przez czwarty Pułk Strzelców Konnych wóz taborowy. Proszę zwrócić uwagę na proporczyk, to jest właśnie proporczyk czwartego Pułku Strzelców Konnych otwierający defiladę. Za kawalerią do Państwa zbliżają się dwa samochody pancerne wzór trzydzieści cztery. Jeden wystawiony przez Leszka Kusiaka z Nowego Targu, Targu i, Nowo, i, i Fundację Wojskowości Polskiej, a drugi przez Stowarzyszenie Historyczne Toruń oraz Grupę Rekonstrukcji Historycznej Pancerni z Torunia. Kostek Lewandowski nadal czeka na rodziców, proszę Państwa. Przy balonie. Na polu nie defiluje armata pa- przeciwpancerna P A K trzydzieści sześć trzydzieści siedem wystawiona przez trzydzieści, Stowarzyszenie siedemdziesiątego dziewiątego Pułku Piechoty z Ciechanowa. Bardzo dziękujemy panu prezydentowi miasta Płocka za to, że pomógł nam zorganizować dzisiejszą uroczystość. Wielkie brawa dla pana prezydenta! Pięć tysięcy Płoczan pozdrawia swojego prezydenta. Brawo! I defilują przed nami oddziały piesze. Z tej odległości ciężko jest mi wszystkie zidentyfikować, ale jeszcze raz je wymienię. Stowarzyszenie Historyczne Garnizon Toruń. Stowarzyszenie Historyczne imienia dziesiątego Pułku Piechoty z Łowicza. Grupa Rekonstrukcji Historycznej Pionierzy czterdziestego Pułku Piechoty z Warszawy i Żyrardowa. Żandarm, Grupa Chevron Żandarmer, Żandarmeria z Żyrardowa. Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej po, na Posterunku. Grupa Rekonstrukcji Historycznej imienia siedemdziesiątego dziewiątego Pułku Piechoty. A defiladę prowadzi Mikołaj Klorek, oficer Wojsk Obrony Terytorialnej z Poznania. Niech żyje Poznań!
Wśród maszerujących jest też oczywiście jednostka strzelecka dziesięć zero sześć z Płońska. Oczywiście pokazy robił dla nas Szwadron Kawalerii Wojska Polskiego. Dziękujemy bardzo.
Co pan zrobił?
Defiluje przed nami również Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej siódmego Dywizjonu Artylerii Konnej. Ci, którzy strzelali z armat prawosławnych. Oraz na końcu rowerzyści w barwach czternastego Pułku Ułanów Jazłowieckich z Sochaczewa. Samochód C W S, również Płocczanina. Jarosław Śliwiński, bardzo dziękujemy. Samochody, proszę Państwa, robionych przez naszych przyjaciół z Warszawy i Lublina. Proszę Państwa, na zakończenie podziękowanie dla Joanny Zielke, Płoczanki, która zorganizowała całą tą uroczystość. Brawo, Joasiu! Ochronę i bezpieczeństwo dbała również płocka firma, firma D E S, Agencja Ochroniarska. Bardzo dziękujemy wszystkim służbom.
Podziękowania kierujemy do marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika, prezydenta miasta Płocka pana Andrzeja Nowakowskiego, pana starostę Mariusza Bieńka. Podziękowania dla Państwowego Stada Ogierów w Łącku, a w szczególności dla pana dyrektora Wojciecha Muczyńskiego za udostępnienie tego pięknego terenu. E, wszystkim służbom Straży Miejskiej, Policji, Straży Pożarnej i rekonstruktorom i wolontariuszom. Bardzo dziękuję na sam koniec Stowarzyszeniu Jeździeckiemu w imieniu czwartego Pułku Strzelców Konnych Ziemi Łęczyckiej. Wszystkim Państwu bardzo dziękuję za to, że przyszliście. Wracajcie bezpiecznie do domu. Dziękuję.
Proszę Państwa, podziękowania dla Jacka Habra za reżyserię widowiska.
Proszę Państwa, jeśli kiedyś będziecie chcieli zorganizować imprezę masową, to tylko Łukasz i agencja Art Solution. To oni wszystko stworzyli. Udało im się zorganizować imprezę masową, przeprowadzić bezpiecznie. Niech żyje Łukasz i Art Solution.
Filmuj, filmuj.